Cześć, witam Was serdecznie w drugim odcinku opisującym karty z nowego dodatku do Hearthstone'a pod tytułem Liga Odkrywców z oryginału League of Explorers. Mamy sporo kart do omówienia, więc zacznijmy. Pierwsza karta jest to Tunnel Trog, czyli taki jaskiniowiec. Jest to karta klasowa szamana, a jego zdolność specjalna polega na tym, że za każdym razem, kiedy zagramy kartę z przeciążeniem, ten stronnik otrzymuje plus jeden do ataku za każdy zablokowany kryształ. Więc może być to całkiem fajna karta początkowa dla szamana, powiedzmy w pierwszej rundzie z coinem lub w drugiej rundzie, kiedy to wystawimy sobie tego stronnika i powiedzmy zagramy błyskawicę, żeby wyczyścić stół ze stronnika przeciwnika. Staty jeden trzy, więc całkiem dobre staty, nawet bardzo dobre staty jak na ten początek. Następnie mamy stronnika czarnoksiężnika za jeden many, Reliquary Seeker. jeden jeden staty i okrzyk, jeżeli mamy już na stole sześciu stronników, ta kreatura otrzymuje plus cztery, plus cztery. Jeżeli uda się utrzymać tylu stronników, na przykład rzucając ten spell, który zadaje od dwóch do czterech i przyzywa impy, no to myślę, że może wtedy sytuacja przechylić się na naszą korzyść. Następnie mamy spell druida Raven Idol. Idol. Raven Idol, czyli kruczy totem. I tutaj jest to spell, który wybieramy sobie. Albo odkryjemy stronnika, albo odkryjemy zaklęcie. Ja już w poprzednich częściach dotyczących Ligi Odkrywców mówiłem, na czym polega odkrywanie. W skrócie jest to takie coś nowego, trochę podobne do, do karty Tropienie Łowcy. Polega to na tym, że rzucamy sobie tego spela i otrzymujemy trzy karty do wyboru. Czyli jeżeli wybierzemy sobie Discover a Minion, to wtedy będziemy mieli trzech stronników do wyboru. Jednego dobieramy, zachowujemy go, a Discover a Spell no to analogicznie, tylko że zaklęcie. Myślę, że całkiem fajna y, karta na dobieranie, y, bo wybieramy sobie, co tak naprawdę chcemy. Tak? Takie tropienie, ale nie pozbywamy się dwóch pozostałych kart z deku, ponieważ odkrywanie odkrywa karty spoza naszego deku, a nie z tych kart, które sobie ułożyliśmy, przygotowaliśmy. Następnie mamy Cursed Blade, czyli przeklęte ostrze. Jest to broń Łotra, kosztuje jeden many, staty ma całkiem niezłe, ponieważ dwa ataku i trzy wytrzymałości. No z tym, że jest drawback, który oznacza, że każde obrażenia, które są zadawane nam, są podwojone naszemu bohaterowi.
Stronnik kapłana za dwa many, Museum Curator, czyli kustosz muzeum, kustosz muzealny. Staty jeden dwa, więc słabo. Natomiast jego okrzyk bojowy: odkryj kartę z agonią. Mocna losowość tutaj. Czy to będzie grane? Trudno mi powiedzieć. Dark Peddler. Dark Peddler jest to stronnik klasowy czarnoksiężnika. Za dwa many dwa dwa. Okrzyk bojowy. Odkryj kartę, która kosztuje jeden. Następnie zaklęcie czarnoksiężnika. Klątwa Rafaama. Daj swojemu przeciwnikowi kartę klątwy. W trakcie, kiedy ją mają, otrzymują dwa obrażenia co turę. Ciekawe, jak można się pozbyć tej karty. To zobaczymy po premierze tej przygody. No, tutaj mamy, e, słuchajcie, kartę klasową druida, stronnik druida Mounted Raptor. Jego agonia jest taka, że przyzywa nam losowego stronnika, który kosztuje jeden. Czyli za kartę, która kosztuje trzy many, otrzymujemy trzy, dwa, więc pięć, plus jeszcze jakiś losowy stronnik. Można powiedzieć, że jest to trochę taki Piloted Shredder, czyli ten mech za cztery many, który przyzywa nam stronnika, który kosztuje dwa. Zawsze fajnie jest mieć jakiegoś stronnika na stole, który powoduje, że jeśli przeciwnik nam użyje jakiegoś A O E spella, no to nie wyczyści nam wszystkiego, coś tam zawsze nam zostanie. Teraz stronnik klasowy wojownika, Fierce Monkey, czyli taka waleczna małpa, kosztuje trzy many, staty trzy, cztery. trzy ataku, cztery życia i taunt. Jest to bestia, warto zwrócić na to uwagę, więc rodzi się pytanie, czy w tym, w tej przygodzie pojawi się tyle kart związanych z bestiami, być może z zaklęciami dla wojownika, które spowodują, że jakiś taki nowy rodzaj deka dla Warriora powstanie. Desert Camel. Karta łowcy. Za trzy many, dwa ataku, cztery życia i okrzyk bojowy. Połóż dla każdego z graczy stronnika, który kosztuje jeden. Myślę, że dla takich agrołowców jest to całkiem dobra karta, ponieważ im zależy na tym, aby jak najszybciej zbudować sobie tę dominację i wklepać jak najwięcej damage'a w jak najkrótszym czasie przeciwnikowi. Tym razem karta klasowa maga, stronnik, za cztery many, Rumbling Elemental, czyli jest to jest taki żywiołak, widzicie, taki kamienny. Za cztery many staty dwa sześć, no, czyli standard.
Po zagraniu innych stronników z okrzykiem bojowym zadajemy dwa obrażenia losowemu wrogowi. No to tutaj przychodzi na myśl od razu ten żarżyciel, maga też klasowa postać, która jeżeli z kolei zagramy spela, tak, to zadaje dwa obrażenia, znaczy po jednym obrażenia, ale dwa razy losowemu wrogowi. Tym razem coś dla paladyna. Keeper of Uldaman. Uldaman to jest, zdaje się, ta kraina, którą będziemy przemierzać w jednym ze skrzydeł Ligi Odkrywców. Za cztery many otrzymujemy stronnika trzy cztery z okrzykiem bojowym. Ustaw atak oraz obronę innego stronnika na trzy. No i także zastanawiam, jakie to może mieć użycie. Może na przykład zboostować ładnie nasz token. Tylko czy, czy taka kreatura trzy cztery w czwartej turze opłaca się to zagrać? No myślę, że dostajemy wtedy na token boost plus dwa plus dwa. Czyli tak jakbyśmy mieli cztery plus siedem to jest jedenaście. Czyli jedenaście statów za cztery many. Ok, pod warunkiem, że mamy token na stole. Tym razem druid. E, karta stronnika klasowa druida. Jungle Moonkin. Moonkin to zapewne jakieś takie stworzenie z World of Warcraft. I mamy teraz tak, za cztery many cztery cztery, czyli fajnie to się będzie kontrowało z jakimiś tam spelami kapłana, ze słowem cienia i tak dalej, bo będziemy niewrażliwi. I jego umiejętność jest taka aktywna, że jeden i drugi gracz mają obrażenia zaklęć plus dwa. Jest to bestia. Następnie mamy tak. Stronnik neutralny Gorilla Bot A trzy. Kosztuje cztery many, staty trzy cztery, jest mechem, więc może jakoś tam się odnajdzie w tych dekach mechowych. Jego okrzyk bojowy, jeżeli kontrolujesz innego mecha, odkryj mecha. Strasznie dużo tych mechów, już trzy naliczyłem w tym momencie związane z tą kartą. Ale fajnie, bo jest ten card draw, staty takie nie najgorsze i faktycznie będziemy sobie mogli wybrać takiego mecha spośród trzech, jaki będzie nam pasował. Teraz tak, Eerie Statue. Jest to stronnik za cztery many, siedem siedem, karta neutralna. Nie może zaatakować do momentu, w którym jest jedynym stronnikiem na, na stole. I tu nie chodzi tylko, czy to jest, czy stronnik na stole jest nasz, czy jest przeciwnika.
Myślę, że bardzo, bardzo fajna karta. Zawsze coś tam na stole się znajdzie, a czternaście statów to za cztery many. Bardzo dużo. Tym razem stronnik klasowy Maga. cztery many, staty cztery cztery, standard. Animated Armor. Nasz bohater może otrzymać tylko jedno obrażenie za każdym razem. Więc niejako powoduje to, że pomimo, że nie ma taunta, no to przeciwnik będzie chciał na pewno zdjąć tę kreaturę, jeżeli myśli o tym, żeby zbijać nam hapsy. Dalej mamy Ancient Shade. Neutralny, neutralny stronnik za cztery many, siedem ataku i cztery życia. Jego okrzyk bojowy to wtasuj pradawną klątwę do twojego deka, która zada ci siedem obrażeń, kiedy zostanie wyciągnięta. No jak na czwartą rundę to bardzo mocny stronnik. Pytanie, czy ten drawback w postaci siedmiu obrażeń, który nam tam gdzieś wyskoczy, spowoduje, że ta karta nie będzie grana. Trudno mi teraz wyrokować. Dalej mamy Summoning Stone. Summoning Stone, czyli kamień przywołań, kosztuje pięć many, staty ma zero ataku i sześć życia. Za każdym razem, kiedy zagramy zaklęcie, przyzwij losowego stronnika o tym samym koszcie. To była taka karczemna bójka, zdaje się, że jak zagrywaliśmy stronnika, to przyzywało nam stronnika, który kosztował tyle samo. Czy to było właśnie z zaklęciem. I tutaj widzę, że na tym samym to polega. Czyli kastujemy jakiegoś spela i przywołuje nam stronnika, który kosztuje tyle samo, ile ten spell. Ciekawy, ciekawy mechanizm. Następnie mamy nową taką kreaturkę. Widzę, że co prawda nie ma tutaj napisane, jakiego to jest rodzaju. Nie jest to smok, nie jest to murlok. Jest to Naga Sea Witch, czyli jakaś morska wiedźma. pięć many kosztuje i mamy staty pięć pięć. Natomiast jej zdolność to twoje karty kosztują pięć. Jeżeli mamy w deku dużo drogich kreatur, why not? No natomiast no musimy być tego pewni, że taki deck właśnie sobie skonstruujemy. Dalej, eteryczny przywoływacz, Ethereal Conjurer. Jest to stronnik klasowy maga, kosztuje pięć many, staty ma sześć trzy, więc słabo. Natomiast jego okrzyk bojowy to odkryj zaklęcie, czyli powiedzmy czaromiot wersja dwa zero.
Dalej, stronnik neutralny Dżin Zefyrów, Genie of Zephyrs. pięć many, staty cztery sześć, no to lepiej niż poprzednio, niż poprzedni stronnik. Za każdym razem, kiedy rzucimy zaklęcie na innego przyjaznego stronnika, rzucamy jego kopię na tego. No to taka mechanika trochę podobna była w Sekrecie Maga. Zapomniałem, jak się nazywa, ale no to taka czarodziejka, na którą jeżeli przeciwnik rzuci spela, no to ten spell ląduje na niej. Oznacza to tyle, że po prostu buffujemy dwie kreatury za jednym buffem. Fajny pomysł. No, dalej mamy rodem ze starożytnego Egiptu Anubas, przepraszam, Anubisat Sentinel. Anubisat Sentinel jest to stronnik, który kosztuje pięć many, a jego staty to cztery cztery. Natomiast ma agonię, która sprawia, że dajemy naszemu randomowemu przyjaznemu stronnikowi plus trzy, plus trzy. Tym razem spell kapłana za pięć many Excavated Evil. Zadaje on trzy obrażenia wszystkim stronnikom na planszy. Następnie wtasowujemy tę, to zaklęcie do deka naszego przeciwnika. Kolejna karta klasowa kapłana, Entomb, czyli jakieś takie uwięzienie w grobowcu. Wybierz wrogiego stronnika i wtasuj go do swojego deka. osiem many, stronnik Fossila, Fossilized Devilsaur. Fossil to jest skorupa. Devilsaur, no to tak jak widzimy na załączonym obrazku, jakiś demoniczny dinozaur. No, gra słów, trudno to będzie pewnie przetłumaczyć twórcom. Zobaczymy, jak im wyjdzie. osiem many, staty osiem osiem, a jego okrzyk bojowy to jeżeli kontrolujesz bestię, no to ten, ten stronnik, ten Devilsaur dostaje taunta. No to od razu przypomina mi się analogiczna karta u druida, ten drzewiec taki, który też jest osiem osiem osiem. Teraz karta legendarna, wreszcie jakiś legendar. Jest to Arch Thief Rafaam, czyli ten złowrogi archeolog, który będzie naszym ostatnim bossem w Lidze Odkrywców. Jego okrzyk bojowy jest to odkrycie potężnego artefaktu. Co to za artefakty? Są to karty, o których zaraz opowiem. O ile dobrze pamiętam, są to spele, które kosztują dziesięć many, ale mają taki efekt uboczny, że wywołują jakiś szalony efekt. Crazy effect to było, bo tam gdzieś przeczytałem na stronie. Staty tego stronnika to siedem osiem.
Czyli szału nie ma, no zobaczymy, jakie te spelle są. I teraz mamy spell, to jest, zdaje się, spell Paladyna. Wszystko może się zdarzyć. Anything can happen. Za dziesięć many przywołujemy siedem murloków, które zginęły w tej grze. No, ja ostatnio często spotykam na, na grach rankingowych paladynów z murlokami. No, może często to nie, ale zdarzyło mi się parę razy. I z sekretami. I myślę, że strasznie drogi jest ten spell. Natomiast no, na pewno pozwala w jakiejś tam późniejszej grze przywołać te murloki, które, które padły i w tym, tym samym, jeżeli nasz przeciwnik nie ma kolejnego removala, jakoś odbić się z tej straconej pozycji. Teraz mamy karty non-collectible, czyli karty, które no na moje rozumowanie są efektem zagrania innych kart lub też są częścią tych, tych skrzydeł, tej przygody. Cursed. No to to pamiętacie, był taki spell, że, że wtasowywaliśmy właśnie tę klątwę do deka przeciwnika. Jej efekt jest taki, że kiedy masz coś takiego w ręku, dostajesz dwa obrażenia na początku swojej kolejki. Roaring Torch zadaje sześć obrażenia. Tutaj również Mage miał takiego spela, który zadawał trzy obrażenia i sprawiał, że otrzymywaliśmy właśnie tę pochodnię, którą wtasowywaliśmy do swojego deka. No i dalej mamy ten artefakt, który był przyzywany razem ze stronnikiem Rafaamem. Timepiece of Horror. Jest to spell za dziesięć i sprawia on, że zadajemy dziesięć obrażeń randomowo rozdysponowanych pomiędzy wszystkich wrogów. Następny ten artefakt, ten, ten spell. Mirror of Doom, czyli lustro zagłady. Lustro zagłady sprawia tyle, że wypełniamy naszą część stołu zombimi trzy na trzy. Mocno. No trochę to, to w działaniu może przypomina tę, tę szarżę druida tych drzewców. Lantern of Power. Lantern of Power daje minionowi plus dziesięć plus dziesięć. Czyli e, <laughs> można powiedzieć dar królów u Paladyna wersja no nawet już nie dwa zero, tylko pewnie trzy zero. No i słuchajcie, Lantern of Power była to ostatnia karta, która na razie została opublikowana. Jeżeli nie widzieliście poprzednich kart, które omawiałem, to zachęcam, żebyście sobie kliknęli w link, który umieszczę w prawym górnym rogu w adnotacji. Zachęcam Was również do zasubskrybowania kanału, ponieważ w przyszły czwartek startujemy z Ligą Odkrywców. Będzie pierwsze skrzydło nagrane, także bądźcie razem ze mną. Coś czuję, że będzie świetna zabawa. A póki co żegnam się z Wami i życzę udanej gry. Na razie pozdrawiam, cześć.